Jak się kończy, to wszystko naraz. Każda kobieta to wie, każda kobieta to zna. Nie mówcie mi, że nie. Paznokcie przyklejane, te są z Action, to opakowanie już miałam, bo tak bardzo ładnie wyglądało na paznokciach, że wzięłam sobie jeszcze jedno. To jest koszt między dwadzieścia a trzydzieści złotych, zależy od apteki. Niacynobaza dwadzieścia pięć procent, tutaj odsyłam na kanał Pondi. Tak jak słyszycie, tutaj macie nazwę też na YouTubie. Wtedy dowiecie się, co to za cudo. Cosibella, w końcu i ja stałam się posiadaczką tej maseczki kolagenowej. Tak wiem, kolagen ma zbyt dużą cząsteczkę, która się nie wchłania, ale to nie oznacza, że te kosmetyki nie robią nic dla naszej twarzy. Rossmann, farba L'Oreal pięćset piętnaście i jeszcze wzięłam numer czterysta, oglądając filmiki na TikToku. Te najbardziej mi się spodobały, także będziemy testować. Odżywka z Isany. Nowa piramidka z Isany, ta wiśniowa, a wcześniejsza bardzo mi się sprawdziła, chciałam spróbować tą. To jest jedyna rzecz z całego zamówienia, która nie była na promocji, ale tak bardzo ją chciałam. To jest baza z Bielendy i wzięłam kolor zero trzy, bo ostatnio mam fazę na samoopalacz, więc wzięłam ciemniejsze. Od piętnastu lat jak się kładę spać, to muszę mieć wysmarowane czymś usta i to jest moje dziesiąte opakowanie. Wzięłam dwa. Kocham toniki mleczne, to jest tonik mleczny z Bielendy, moje drugie opakowanie. Te paznokcie przyklejone robię od ponad dwóch miesięcy, prawie trzech i jakby mi się zachciało po prostu zrobić przerwę, no wiecie jak to przy paznokciach, no to kupiłam sobie odżywkę. Seria Brush Up Maxineczki w Rossmannie, konturówka oraz błyszczyk, konturówka zero dwa, błyszczyk jest zero pięć. Teraz jest świetna promocja, bo z dwudziestu pięciu za sztukę na jedenaście. Odkąd jestem posiadaczką krótkich włosów, nie wyobrażam sobie stylizacji bez pianki. Ostatnio miałam taką w wersji różowej, teraz postanowiłam wziąć taką. Od czterech lat kupuję ten spray, teraz zmieniło się opakowanie w tym roku, bo zawsze było takie plastikowe nakładane, a teraz jest tutaj przekręcane i on jak jest na promocji, to kosztuje, mnie teraz wyniósł czternaście złotych. Wzięłam sześć opakowań, bo jak wyjeżdżamy na wakacje, to jest nam tego bardzo dużo potrzebne. Ostatni sklep to Minty Shop. Na promocji były dwa produkty Neboa, w ogóle ślicznie pachną, jeszcze ich nie używałam, ale wąchałam. Obydwa są do stylizacji włosów. Tutaj jest pianka, a tutaj jest spray. Mają bardzo dobre opinie, zobaczymy, co zrobią z moimi kudłami. Mówiłam, że jestem miłośniczką mlecznych toników i ten to jest moje dziesiąte opakowanie. W tym poprzednim ta szóstka jest taka zielona czy niebieska i ten ma lepszy skład od tamtego. Jedyne, co mi w tym bardzo przeszkadza, to to, że on ma strasznie mocny zapach, który troszeczkę mnie irytuje, ale jego działanie jest na tyle świetne, że wzięłam to nowe opakowanie. Do czego wróciłam po latach, bardzo to lubiłam, to daje delikatne krycie Golden Rose Nude Look i to ma S P F dwadzieścia pięć i to jest kolor zero dwa. Seria Mediheal maseczek, które są na noc i myślałam, że one będą takie jak ta maseczka z Medicube, że ją nakładacie i później się ściąga. Nie, to po prostu się zmywa, to nie ma takiego peel off do ściągania, ale one są całonocne, jeszcze nie testowałam, jest kolagenowa, hialuronowa i z witaminą C, bardzo chętnie przetestuję.